Mordziu, dzisiaj idziemy tak. Do tego takie bułeczki hamburgerowe, bo to będą hamburgery. Teraz smaży się kotlet na te hamburgery. Dobra, kotleciki już są gotowe. Tu mamy bułę. Teraz idziemy dalej. A ty, mordziu, jak se robisz? To nie wiem, lubisz bardziej hamburgera czy cheeseburgera? Pucuj mnie się tutaj na priv, bo ja to wolę cheeseburgera. No i dobra, mordko, mamy to, zobacz, jest jeden hamburgerek, cyk. I drugi hamburgerek. I jedziemy z tym do pieca. No i dobra, mordeczki, patrzcie, co się dzieje. Mamy dwa hamburgery, zaraz zrobimy ich szybki test. Naprawdę dobry jest. No i dobra, mordeczki, mamy to. Robimy teraz tego hambuksa. Szybki test. Naprawdę zajebisty jest.